Cześć, witam. Święta, święta i po świętach. Trzeba się wziąć w końcu do roboty. Co dzisiaj działamy? Dzisiaj e, skosimy sobie żyto Fergusonkiem. Mamy tutaj takie pole małe, ono ma e, chyba z piętnaście arów. I tutaj zazwyczaj jest tak, tutaj dużo zboża z tego nie, nie zbierzemy, więc większy pożytek robi e, skoszenie tego na zielone i, i dla bydła po prostu. Także tutaj mamy trzy takie małe pola i to akurat zawsze e, na zielono wszystko kosimy dla, dla bydła. Co, Fergusona sobie zapiąłem e, pod rotacyjną. Co, rozłożymy sobie ją i, i działamy, nie ma co, co stać i czekać na oklaski, bo od nikogo nie dostaniemy. Ach. Tak. Teraz wałeczek sobie założymy. Rotacyjna u nas była kupiona jako nowa w dwa tysiące jedenastym roku i od tamtego momentu chodzi bezawaryjnie. Jedyne co tu było wymienione to łożysko tutaj z przodu. Tak to nic. Chodzi elegancko, nic się nie psuje. Odpukać niemalowane. Eee, co dalej? Sobie ją opuszczę troszkę na łączniku, rozkręcę. To właśnie trzeba uważać i nie stawiać jej bardzo na, na sztorc do ziemi, bo lubi czasami kamieniem strzelić. No nie zamierzam dostać w łepetynę takim kamyczkiem. Dobra, słuchajcie, ja sobie go odpalę. Bo muszę ją tutaj e, troszeczkę podregulować. Okej. Dobra. Zgasimy go. Sobie tutaj rozkręcę na łączniku. Jo. Widzę, że film z nowego nabytku bardzo się Wam spodobał. Tam już jest ponad dziewięć i pół tysiąca wyświetleń. I łapeczek w górę jest bardzo dużo, także Cieszę się z tego. Myślę, że jakiś odcineczek z, z trzypekiem dodamy. Mam tutaj zamiar to pole po, po skoszeniu stalerzować i obornik dorzucić, także może talerzówkę sobie pod, pod Perkinsa podepnę. Także odcinek zrobimy. Oczywiście też dziękuję bardzo za, za ponad siedemset subskrypcji. Też zapewne dzięki temu odcinkowi z nowego nabytku tak wskoczyło. No ale to dobrze. Także co? Ja odpalam. Gadał za dużo nie będę, bo, bo słychać pewnie nie będzie. I lecimy. Opa! Eee, już. Ja muszę tutaj włączyć wałeczek.
A, nagrywa się jeszcze. No i co, no tak to u mnie wygląda. U nas Ferguson głównie z rotacyjną chodzi, bo, bo on ma e, szybkie obroty na wałku. I jak widzi, nie wiem, czy było widać, ale on półtora tysiąca obrotów i przy, przy takiej rotacyjnej śmiga jak, jak głupi, nie? Także my, my, my Fergusona głównie tutaj do rotacyjnej wykorzystujemy. Do tego on jeszcze mało spali, także zestaw jak najbardziej jest udany. No co, ja teraz składam to wszystko, zawijam do domu. Biorę papajka z przyczepką, trzeba to zabrać, no i wiadomo, zwierzątkom dać jeść. Także co, no. Ja tutaj więcej już nie mam co, co wam za bardzo pokazać. Wiadomo, pole się skończyło teraz. Mm, ja to wezmę, zatalerzuję i po południu sobie tutaj obornik rzucę. I, no i trzeba to przyorać, wiadomo. I tutaj będzie zasiana z powrotem jakaś mieszanka, nie wiem, może kukurydza, e, groch jakiś e, i zboże, wiadomo, żeby tam za jakiś czas było dla zwierzątek.
No i co no, ja się z wami żegnam. Oczywiście jeżeli filmik się spodobał, klikajcie łapkę w dół. E, jeżeli jeszcze nie, nie kliknęliście subskrypcji, to nie, na, nie czekajcie, tylko klikać od razu po, po więcej filmów. No i co? Trzymajcie się, cześć i do następnego.